Okej. Właściwości.
Zaklęć. No.
Okej, dobra, teraz już powinno być słychać wszystkich.
Kogo?
Zrobiłem aktualizację TFT i w sensie nie TFT, tylko OBS-a i wszystko się zrypało.
Eli.
Nie było słychać nic, bo OBS uznał, że przywróci do ustawień domyślnych.
Tak, są takie.
Ale witam, wpiszę, witam Kokosa.
Purpos jest?
Jest.
Kokos! A ty co usłyszałeś?
A Purpos. Usłyszałem purpos.
Kokos. Piszę i kokos. Przerywa, cholera.
Spoko, tylko mówię, co usłyszałem.
To jest wina niestety nie wiem czego, ale chyba jest za bardzo sieć obciążona internetowa, bo w tym momencie mówią, że też przerywa, więc prawdopodobnie to jest albo wina YouTube'a, a w sensie albo to jest wina YouTube'a, albo to jest wina internetu. Ale że YouTube pokazuje mi w tym momencie doskonałe połączenie A na OBS-ie to połączenie skacze, a mi wszystko chodzi płynnie, to prawdopodobnie jest to wina YouTube'a. YouTube się po prostu zepsuł.
I masz potwierdzone info, bo też sprawdzałem u siebie i u mnie na prywatnej tak samo. I się wszystko ścięło na YouTubie.
Więc będę mówił wolno, żeby było mnie słychać dobrze.
Coś.
I mam nadzieję, że jak mówię wolno, to słychać mnie dobrze.
Kurwa, po językowice miałem.
Mhm. Ja powiem tobie ten, u mnie ładnie sobie radzi ten, no jaką ma?
Chodź do mnie.
Kayla.
Talia.
No.
Tośka, nie zamykaj tych drzwi.
Cześć czerwony.
Nie.
Sorry.
Kurwa. Ja mam z tych jakiegoś komandosa?
Akurat na Twitchu myślę, że może być jeszcze większy problem, a nie chce mi się teraz wszystkiego ustawiać na Twitcha, więc...
Ja mam na Kayli założone. Ja mam na Kayli założony ten emblemat miotacza zaklęć. Może dlatego cię rozwaliło.
Alistar, chodź tu. Ty masz Kaylę? Jak masz Kaylę, to ją sprzedajesz od razu.
Tylko że mamy z emblematem miotacza zaklęć.
Ale to nie... Ale to się nie liczy. Że masz tam emblemat założony.
To się nie liczy, mówisz?
Nie liczy się, że masz emblemat.
No.
Nie. Emblemat możesz na jednostki, które masz z tego. Z tych, co wybrałeś.
Mhm.
Możesz założyć. Tak samo jak ja teraz mogę przykładowo zrobić Skyli.
Tylko że ja powiedziałem, że idę typowo w... Ja powiedziałem, że idę typowo w miotacza zaklęć.
No ty powiedziałeś, że idziesz ty po...
Miotacz zaklęć, a miałem inną jednostkę, która mi pasowała pod nią.
No tak, ale... A...
Dlatego sobie założyłem na Kaylee. Ja sobie wziąłem z lewej i z prawej strony, tak jak mówiłeś.
No tak. I co
No i ja
Jeszcze to
dostałeś?
sobie na Kaylee założyłem to
zabrałeś. Tylko.
od miotacza zaklęć.
Ale Kaylee miałeś sprzedać.
Ale ona nie była początkową postacią. U mnie Lux była początkową. Miałem Lux i Kaylee z lewej i z prawej.
A, to musisz iść na... Ale ty powiedziałeś, idziesz do pod czarodzieja?
Miotacz zaklęć, typowo, powiedziałem.
I czarodziej, tak?
Czarodziej.
Czarodzieja patrzyłem, co ma, ale nie brałem czarodzieja. Zobacz, że nie mam ani jednego czarodzieja.
A, no to dobra.
Same miotacze.
A druga klasa to jest?
Kaylee było Pojedynkowicz, ale Pojedynkowicza nie idę.
Możesz wybrać.
To idziesz w podziemie. Bo
Ani w podziemie, ani w
To w podziemie wtedy.
miotacz
Jak koza mówi.
Pojedynkowicza.
zaklęć masz w tym momencie 7 postaci, a jest 9 miejsc, więc... No.
Nie, nie zrobię tego kozie. Jeszcze.
Kurwa. Tak, może być podziemia i miotacz zaklęć, ale typowo idę w miotacza. Jeżeli mi się uda dożyć.
Kurwa, Nina, nie, nie, znowu przerobiłem.
Kurwa, ale wcidy dostałem.
Chciałem złapać.
Jeszcze raz zginę. Przydałoby się. Dzięki.
Jebany. No, piąty trening gość.
Kurwa. Zagrożenie można sobie wziąć, czy nie za bardzo?
Powiem tak, ja słowo Z mi porobił grę.
Kurwa.
Ja to było, nie chcę.
I mi jednostek brakuje. Jest.
No kurwa, minę tam znowu ścięło. Dobrze, dobrze, dobrze.
Wiem, jak w następnej bitwie przegrywam. Bo na razie i tak nie mam pomysłu.
Ona, Zelda. To ona i możemy grać dalej.
Dzięki, Flynn. I cześć, Flynn. Jak się nie polepszy, to będzie koniec live'a.
Dobra, ja odpadłem.
Ksiora idzie na złoto.
Nie wiem, jak teraz live wygląda, bo mi się laptop sam zresetował. Windows aktualizacja.
Z jest pojebany.
Ja właśnie przegrywam. I z tego co widzę na live'ie bardzo słabo jest, więc będzie niestety koniec live'a, bo live'a cały czas przycina, więc póki co jest koniec. Może o 20, 21 się jeszcze odpalę z live'em. A póki co koniec na razie live'a. No. Więc no. Bo cały czas przycina live'a. Może spróbuję na Twitchu ogarnąć potem, ale no mówię, póki co kończę. Z Lola też na razie wyjdę, za chwilę wrócę do Lola.
Spoko, spoko, to mamy.
I tak, i na razie niestety kończymy. Może później jeszcze 20, 21 odpalę live'a i może będzie lepiej, może spróbuję na Twitchu rzeczywiście, bo YouTube ma duże problemy życiowe teraz. Bo OBS mi pokazuje cały czas 30 klatek, pokazuje mi wszystko płynnie, mi wszystko chodzi płynnie, tylko YouTube ma problem z przetworzeniem transmisji. A ja gram płynnie cały czas, OBS też ma wszystko płynnie, wszystko płynnie, tylko nie YouTube. Jak puszczałem muzykę, muzyka też się nie przycinała, nic się nie przycinało, YouTube tylko jak wysyłam, robię live'a, się przycina, więc no póki co koniec, jak coś, no mówię, 20, 21 zrobię kolejnego jeszcze live'a, mam nadzieję, że może będzie wtedy też więcej osób, więc papa wam na razie.